Idziemy na Woolfashion! Cześć! Dzisiaj witam Was w typowo dziewiarskim vlogu. Chcę Wam opowiedzieć, jak było na targach Woolfashion, które odbyły się w Warszawie 9 listopada, czyli 2 dni temu. Co kupiłam, czy było warto, czy następnym razem też się wybiorę na targi dziewiarskie, także zostańcie ze mną. Ta edycja targów odbyła się na Stadionie Narodowym. Wydaje mi się, że poprzednio lokalizacja była inna, ale to był mój pierwszy raz na targach. To była przestrzeń z widokiem na płytę Stadionu Narodowego. Można było zaparkować w parkingu podziemnym. Do Stadionu Narodowego też jest dobry dojazd komunikacją. Jeżeli nie jesteście z Warszawy, to i tramwajem, i metrem, i autobusem można dojechać na Stadion Narodowy. I przestrzeń była po prostu długim korytarzem, do którego jakby wchodziło się po środku długiej ściany i można było pójść w lewo albo w prawo. Po obu stronach były stoiska, byli wystawcy. To, co było super, to to, że w obu tych skrzydłach, tak po środku były kawiarenki, także można było się napić kawy, herbaty i coś zjeść. Natomiast dalej, na końcu tych skrzydeł, były takie miejsca do siedzenia, do odpoczynku i też bardzo się przydały. <laughs> Myślę, że dużo ludzi, tak jak ja, korzystało z tych miejsc, żeby znaleźć sobie włóczki na konkretne projekty, poszukać w internecie na telefonie albo sprawdzić, w jakich projektach możemy wykorzystać te włóczki, które nam się spodobały po drodze. Nie za dużo nagrywałam, bo było bardzo dużo ludzi i powiem szczerze, że nie chciałam, wiecie, chodzić z kamerą i blokować ruchu. Do wielu stoisk były długie kolejki, chyba największa kolejka była do Gabo Wool. W sumie nie wiem dlaczego, może coś mnie ominęło, może była jakaś wyjątkowa promocja albo jakieś włóczki, które były dostępne tylko na tych targach. Jeżeli wiecie więcej, to napiszcie mi w komentarzu, ale mam nadzieję, że nie. <laughs> Ja też poluję na ich włóczki. Jeszcze nie do końca zdecydowałam na jakie, ale no po prostu mam nadzieję, że dorwę je w internecie. A propos właśnie Gabo Wool, to miałam nadzieję, że dorwę tam te próbniki kolorów z poszczególnych włóczek, bo chcę zrobić sweter dla męża z ich włóczki i ciężko nam wybrać kolor przez internet. <laughs> Maciek jest dosyć wybredny, jeśli chodzi o kolory, ale niestety nie było. Można było rzeczywiście na miejscu zobaczyć, ale tylko niektórych, także trochę szkoda. Może po prostu zamówię sobie właśnie przez internet. To, co mnie zaskoczyło, to to, że wydaje mi się, że na żadnym stoisku nie było włóczek Dropsa. Trochę szkoda, bo ja nie mam aż tak dużego doświadczenia z ich włóczkami. Chciałam sobie podotykać różnych, bo wiem, że niektóre mogą być gryzące, a niektóre z kolei się, nie wiem, bardzo rozciągają. No i też mają bardzo duży wybór kolorów, więc Podejrzewam, że po prostu wystawcy woleli pokazać te włóczki takie bardziej charakterystyczne, wyjątkowe, a no zakładają, że Dropsa wszyscy znają. Dla mnie największym plusem tych targów było to, że mogłam po prostu poznać wiele producentów włóczek, z którymi wcześniej się nie spotkałam. Oczywiście były takie standardowe włóczki, które wszyscy znamy, ale były też takie stoiska z ręcznie farbowanymi włóczkami, takie mniejsze marki albo marki, o których właśnie ja nie słyszałam. Także to było dużym plusem. Było trochę takich stoisk z typowo akcesoriami okołodziewiarskimi, czyli jakieś torby projektowe, guziki ręcznie malowane, ręcznie wypalane, ceramiczne. Ale tak naprawdę samo kupowanie na targach było dla mnie dosyć trudne, także skupiłam się, jak zaraz zobaczycie, na akcesoriach i drobnostkach, bo ciężko było mi skupić się na tyle, żeby wybrać konkretną włóczkę pod konkretny projekt, odpowiednią ilość. Właśnie robiłam głównie zdjęcia po to, żeby wiedzieć, który kolor mi się podoba i co mogę potem wykorzystać, ale jakoś miałam mętlik w głowie i bardzo mi się to gubiło. Było też parę włóczek, na które nie znalazłam pomysłu na projekt, więc tak samo zrobiłam zdjęcie, żeby w przyszłości może to wykorzystać. No i też nie ukrywam, że mam trochę zapasów i trochę planów na najbliższą przyszłość, także nie było to takie pilne, żeby zdobyć włóczki na projekty. I może przejdę właśnie do pokazania Wam, co kupiłam. Mam nadzieję, że tu zgromadziłam wszystko, bo już zdążyłam oczywiście wszystko odpakować i sobie porozkładać. Zapomniałam, że chciałam Wam nagrać ten filmik. Pierwszą rzeczą są zatyczki do żyłki, zakrętki takie w formie motka. Oczywiście od Knitting Boxa. To jest taka włóczka na magnes. Także myślę, że super się sprawdzi, jak na przykład skończę body swetra i będę się przerzucać na rękawy. I drugie tego typu akcesorium to taka owieczka gumowa. Ona ma z dwóch stron dziurki, żeby zablokować druty. Potem wymyśliłam, że w sumie rzadko zatykam druty w taki sposób, że one by wystawały z tej owieczki z dwóch stron. Więc poprosiłam mojego kolegę, który później był na tych targach, żeby dokupił mi taką drugą owieczkę. Chyba w ciemniejszym kolorze. Także będę miała dwie. Wydaje mi się, że będą bardziej praktyczne. Oprócz tego kupiłam żyłki Petit Knit. Ja już sobie je tu przewinęłam i nawet używałam. Okazuje się, że one są dużo bardziej elastyczne, takie dużo bardziej miękkie niż takie, które kupiłam kiedyś z jakiegoś przypadkowego sklepu. Były w różnych kolorach i po prostu nie wiedziałam, że mogą się od siebie różnić. A potem znalazłam jeszcze żyłki na innym stoisku, które były jeszcze bardziej miękkie, więc trochę żałuję, że już kupiłam te, ale no myślę, że już mam tych żyłek wystarczająco, więc na razie poczekam, może one się zużyją, przerwą albo nie wiem co <laughs> i będę mogła sobie kupić tamte. Kolejną rzeczą jest taki grzebień do wełny, do golenia. Wydaje mi się, że on się bardziej sprawdza przy włóczkach bardziej włochatych, może przy bardziej delikatnych. Ja go testowałam na swetrze i dosyć dobrze zbiera te włoski. I fajne jest to, że jest podręczny, więc można sobie wziąć na wyjazd, a czasem szkoda miejsca, <laughs> żeby pakować taką golarkę elektryczną. Także to jest całkiem fajna sprawa. Kolejną rzeczą są druty. To są druty Ginger Knit Pro. Czwórki. Zorientowałam się, że brakuje mi czwórek właśnie w tej mojej kolekcji drewnianej. W pewnym momencie zaczęłam sobie kompletować te druty drewniane z Knit Pro różnych serii, bo po prostu chciałam przetestować różne. One i tak są dosyć podobne, chociaż mam wrażenie, że te Ginger są najbardziej śliskie i dosyć dobrze mi się przerabia. Teraz od razu przełożyłam sobie na nie robótkę, to jest czapka robiona brioszką. A przy okazji mogę Wam powiedzieć o moim też ostatnim odkryciu. Żyłki obrotowe z Knit Pro też sobie ostatnio wymieniałam i są bardzo wygodne do pracy, także polecam. Natomiast wiecie co, nie przemyślałam tego, że mogłam kupić krótkie druty, bo do przerabiania czapki ten mały obwód jest za mały, żeby wygodnie posługiwać się drutami, także i tak musiałam użyć trochę dłuższej żyłki, to jest chyba 60 cm. No i pracuję oczywiście Magic Loopem. I ostatnia rzecz, tak się rozglądam, ale chyba ostatnia, to jest mój wymarzony plakat z Na Sztuki Studio. <laughs> Knitting is my yoga. Wydaje mi się, że kupiłam ostatnią sztukę, potem też moja ciocia chciała sobie kupić taki plakat, ale już niestety nie było. I w gratisie dostawało się taką pocztówkę z takim samym obrazkiem, także super. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię, może będzie mi służyć jako zakładka do książki. No i ten właśnie plakat prawdopodobnie zawiśnie na tamtej ścianie zielonej. Teraz ta zielona ściana wygląda, jakby była zgniło zielona, ale ona jest taka trochę bardziej groszkowa, więc odcień zielonego pasuje do tego zielonego na plakacie. I myślę, że zawiśnie po prawej stronie tego świecznika złotego obok gitar. Będzie fajnie pasował, rozjaśniał trochę tą zieloną ścianę. I to są wszystkie rzeczy, które kupiłam. Nie ma tego dużo, nie ma też żadnej włóczki, ale ani nie miałam specjalnie budżetu na większe zakupy, ani pomysłu, co z czego udziergać. Także mam nadzieję, że te zdjęcia, które robiłam, posłużą mi przy wybieraniu kolejnych projektów. Myślę, że takie targi są bardzo fajnym doświadczeniem, można się zainspirować, bo dużo ludzi jest ubranych też we własne udziergi, we własne projekty, także można też spotkać znajomych, co i mi się udało.
Dużo znanych osób z YouTube'a. <laughs> Chyba najbardziej skorzystałam z tych targów ze względu na to, że mogłam podotykać włóczek, które mnie interesowały, poznać też właśnie nowych producentów, nowe firmy, których wcześniej nie znałam i sprawdzić też odcienie, bo wiadomo, że na stronie internetowej przez wyświetlacze różnie te odcienie wyglądają, a okazało się, że na przykład włóczka, na którą polowałam, nie ma takiego odcienia, który by mnie interesował. Myślę, że na kolejne targi też się wybiorę. Będą w marcu. Wydaje mi się, że też na Stadionie Narodowym, także super. Tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy wy byliście na targach, co kupiliście i czy były gdzieś włóczki Dropsa. <laughs> Bo jeżeli tak, to bardzo żałuję i będę ich szukać następnym razem. Ściskam Was. Iza.